Witajcie moi drodzy serdecznie. Dzisiaj jest ostatni dzień z zdrapkami, z dedykacjami dla moich widzów. Przypominam, że można będzie coś wygrać w tym odcinku. Zobaczymy, kto wygra. Jeżeli ktoś wygra 10 zł w jakiejś zdrapce z dedykacją, no to wtedy dostanie malutki taki upominek ode mnie, ale kochani, <laughs> mam dla Was propozycję, ale tą propozycję powiem dopiero jak zrobię dogrywkę. Będzie wielkie podsumowanie. Powiem, kto wygrał, ile wygrał i zrobimy dogryweczkę osobom, które o mały włos po prostu nie wygrały tej <laughs> nagrody gwarantowanej, można powiedzieć. No to co ja jeszcze mogę powiedzieć Wam więcej? To tyle z moich ogłoszeń. Bierzemy się za drapanie i tą zdrapeczkę ekstra pensję dedykuję, moi drodzy, Agacie Goszewskiej. Agatko, trzymam <laughs> mocno, mocno kciuki. Dzisiaj drapę kartą. <laughs> Drapaczka nadal nie znalazłam. Muszę sobie zrobić porządki, ale jakoś zebrać się nie mogę. 31, moi drodzy. 24, 34 i 21. No i zobaczmy, <clears throat> czy jest to jakaś wygrana. No Agatko, mam nadzieję, że jest coś. 25 nie ma. 33 obok. 25 tu, o 33, 19, prawie obok. <laughs> Tu, moi kochani, jest 11, 30, no znowu obok, zdrapka obokowa. <laughs> O, ekstra pensja, jeszcze druga i <laughs> 12, o tutaj odbicie lustrzane, 22 obok, <laughs> 13, o, odbicie lustrzane znowu i au, chyba nie ma nic. Wow, szkoda Agatko, myślałam, że coś będzie. A tu Lipton. Kurczę, szkoda, pusta zdrapka. No nic. Patrzymy następne zdrapeczki. Kolejna zdrapeczka to moje 77. I moi kochani, zaczynamy Jeszcze <laughs> dla kogo to jest ta zdrapeczka? Ja chciałam powiedzieć, że od bonusu. Już się rozpędziłam. Dawno od zdrapek nie drapałam. Justyna Duda. Justynko, trzymam mocno kciuki i mam nadzieję, że no tu będą kokosy, bo moje 7-7 to chyba żadne nie wygrało, więc wypadałoby, żeby coś tutaj ustrzelić. Trzymam mocno kciuki za ciebie. Patrzymy w bonusie, co mamy. Róże. Piękna róża jest, ale to nie jest gwiazda. <laughs> Szukamy. 17, 30, 4, 22. Dobra, nie ma nic. 29, nie ma. Obok, 31 obok. <laughs> Taki trójkącik. 20, 11, 16, 36, 32, 24, 27 i 06. Nie, nie, po prostu kolejna zdrapka pusta. No, zobaczcie, literki kontrolne różne. Przykro mi, Justyna. No, myślałam, że będzie kokos. Dobra, kolejna zdrapeczka. Kolejna zdrapeczka. Taka piękna. Jeszcze siódemce nigdy nie wygrałam nic, więc <laughs> może. I to jest zdrapeczka dla Mariusza Smolek. Mariusza Smolaka. Smolaka. Mariusz, trzymam mocno kciuki również za ciebie i sprawdzamy, czy będziesz mieć szczęście. No taka ładna ta zdrapka truskawkowa. Truskawkowa taka jest urocza, więc może... Jest! Ha, jest! Uhu! Czyli już no w połowie wygrałeś. <laughs> Jeszcze jedna siódemka. 22, 24, 33, 28, 23. No szukamy jeszcze jednej siódemki. 11, 3, 19. No pięknie. Szczerze mówiąc, to pierwszy raz wygrałam w tej zdrapce. Proszę bardzo. No, miłe zaskoczenie. <laughs> Bardzo mnie to cieszy. O. I tu Mariusz, no powiem tak, będzie dogrywka, więc <laughs> czyli jest jeszcze szansa, że coś wygrasz. <laughs> No dobra, zobaczymy kolejną zdrapeczkę. Podwójna gra. Widać, jakie są zdrapeczki. Podwójna gra. A ta podwójna gra z numerem 7 jest dla Anity Matyjas. Anitko, trzymam za Ciebie mocno, mocno kciuki. Mam nadzieję, że no coś tu się trafi. Mam nadzieję, że to nie będzie żaden Lipton. Dobra, wygrywające liczby. 16, 30 i 12. Dobra, sprawdzamy dalej. Teraz wygrywające tutaj. 7, 13, 23, 03, 18, 8, 01, 37, 17, 11 <laughs> oboki, 36, 14, o, mogłoby być 14, 04, 28 i moi kochani <laughs> 02. No ale jeszcze jest szansa, że coś tutaj z tyłu się nam pokaże. No. No i mamy świnie! <laughs> Same świnie mamy <laughs> od Lotto. Banany. No chyba, no tutaj o, literki kontrolne, trzy różne, GTA. No to Lipton, no przykro mi, bardzo mi jest przykro z tego powodu. Ani to myślałam, że będzie lepiej, a wyszło. No wyszło jak zazwyczaj z Lotto, nie? Dobra. Jeszcze trochę zdrapeczek mamy przed sobą, więc może jeszcze coś będzie. Moje 7-7. Tak, moi kochani, jeszcze widzę... Nie, już ostatnia moja zdrapeczka, moje 7-7. Może tu coś będzie, a dla kogo ta zdrapeczka? Moi drodzy, to jest zdrapeczka Ewy Stanisławskiej. No Ewo, trzymam mocno kciuki za ciebie i mam nadzieję, że będą kokosy. <laughs> Bonusik, kwiatuszek, a my nie chcemy kwiatuszka, my chcemy gwiazdeczkę i nie ma gwiazdeczki, ale to nic, może tu będzie coś. Tu mamy 13, 31, 32 i 26. No i sprawdzamy, może będzie kokos. 28, nie ma 28. 27, nie ma. 14, nie ma. 12, <laughs> nie ma. 9, nie ma. 0, 1, nie ma. <laughs> 08, 33, 34 i, moi drodzy, 03. Chyba mam złą rękę do tych zdrapek. Nie wiem. <laughs> Ale to chyba nie nowość. Tak, moi drodzy, o, proszę. Trzy różne literki kontrolne. Pustak, a mi jest wstyd, bo moje 7-7 ani razu nie wygrało. Smutne. Ewo, jest mi przykro, no ale niestety pustaczek. Pustak. Ale się przykleiły te... Aj, <laughs> te pyłki tutaj. Dobra. Następna zdrapeczka. Włochacz, Włochacz, moi kochani. No Włochacz, siódemeczka, zobaczymy. Może tu będzie coś fajnego. I to jest zdrapka. Bez dedykacji? A to ja nie wiem dlaczego. Uhu, dobra. To na koniec to zdrapiemy. Nie wiem, może chyba za dużo kupiłam. Kurczę, aż się głupio poczułam, <laughs> albo kogoś pominęłam. No nic, sprawdzę jeszcze na mojej magicznej liście. No i może dojdę, o kogo chodzi. A jak nie, no to wydrapę i tak tą zdrapkę. Dobra. I love you. I to jest zdrapeczka bardzo szczęśliwa. I to jest <laughs> zdrapka dla młotka i kilofa. <laughs> Młotku, kilofie. Dobrze, że nie dzbanie. Trzymam mocno, mocno kciuki. No i sprawdzamy, czy tutaj <laughs> wygrasz coś. Bo ta zdrapka jakoś mi dobrze idzie. 17, 15, 1 i 16. No to sprawdzamy. Sprawdzamy. Jakąś szczęśliwą mam rękę do tej zdrapki. O, proszę bardzo. I już piątka wpadła. Młotku, kilofie, już na pewno będzie dogrywka. 13, 02 nie ma. 22 też nie ma. 09, 35 i 21. No, moi kochani, tutaj młotek kilof wygrał piątkę, więc będzie dogrywka. Gratuluję. <clears throat> Bardzo mi się podoba taka wygrana. Też w sumie, no bo będzie dogrywka. A jak będzie dogrywka, to może coś jeszcze być. Dobra, <laughs> ostatnia zdrapka. No i ten włochacz. Zobaczymy, czy włochacz jest czyjś, czy mi się tak po prostu zdawało. I to jest zdrapeczka ekstra pensja.
I to jest zdrapeczka dla Katarzyny Marzec. Kasiu, wiem, że mnie oglądasz, że tu mi piszesz komentarze miłe, więc trzymam naprawdę mocno kciuki za ciebie. Mam nadzieję, że coś tutaj trafię. <laughs> Zobaczmy. Uuu, zdrapałam literki kontrolne. Nie, koniec zabawy. 0, 9, 0, 8, 0, 7 i 6. Już widzicie pewnie literki dwie różne. Ale Kasiu, może tysiak jakiś wpadnie. <laughs> Albo główna. Zobaczmy, szybko zdrapiemy. Ale przypał. Miała być zabawa. Miały być emocje. A wyszło jak zawsze, czyli nic. Czyli pustak. <laughs> No. Dobra, kochani, za chwileczkę wrócę, zobaczę na liście, czy kogoś nie pominęłam i za chwilkę wracam. Moi drodzy, no zdaje się, że tutaj nikt po prostu nie miał tej zdrapeczki mieć dedykowanej, ale ja zrobię dedykację, moi kochani, dla moich wszystkich widzów. O, dla moich wszystkich <laughs> widzów. Proszę bardzo, dedykacja dla Was, moi kochani. Wszystko, co tutaj wydrapę, przeznaczę na nagrodę w sumie, na nagrodę, na nagrody, które tutaj <laughs> będę wysyłać moim widzom, którzy wygrali albo wygrają właśnie w tych dedykacjach u mnie na kanale. Ale powiem jeszcze Wam, że no jeszcze tak jak mówię, będzie propozycja, zobaczymy. Więc dedykacja dla wszystkich oglądających dzisiaj. <laughs> Włochacz, <laughs> no i drapiemy, zobaczymy, czy będzie tu siódemka. Przypominam, jeżeli tu będzie jakiś kokos, no to wiadomo, przeznaczam na prezenty dla moich widzów wygranych no, w tych dedykacjach. Tak chyba mogę to nazwać. Fu. Ale no niestety pustak. <laughs> No cóż mogę powiedzieć, no przykro mi, bo myślałam, że coś będzie fajnego. Lotto po prostu nie daje mi wygrać. Dobra, kochani, no dzisiaj nie ma niestety osoby takiej wygranej. Jest osoba tylko do dogrywki. Póki co żegnam się z Wami. W piątek zapraszam na dogrywkę.
I jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie mój kanał. A jak jesteście moimi starymi widzami, to koniecznie łapeczka do góry, miły komentarz, mile widziany. No nie miły też, ale wy zawsze piszecie mi praktycznie miłe, więc nie zmieniajmy tego. <laughs> Dobra, kochani, no to pozdrawiam jeszcze raz i buziaczki, mua, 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 mua i do zobaczenia albo do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!